Jest w Starym Testamencie Księga Daniela, napisana przez Izraelitę, który jako nastolatek został wywieziony do Babilonu wraz z całym narodem izraelskim. Księga składa się zasadniczo z opisu faktów z życia Daniela, które miały miejsce w Babilonie w szóstym wieku przed naszą erą, oraz proroctw, które dotyczą imperiów świata, jakie nastąpią po Babilonie, dotyczą czasu pierwszego przyjścia Jezusa i dotyczą czasu końca obecnego świata tuż przed powrotem Jezusa. Ale jest jeszcze rozdział jedenasty księgi, gdzie Daniel spisuje swoje widzenie, które okazuje się zapowiedzią kilkudziesięciu. Ilość zależy od tego, jak oddziela się fakty. Otóż kilkudziesięciu kolejnych wydarzeń politycznych wokół Izraela, jakie nastąpią w ciągu kolejnych trzystu siedemdziesięciu lat ze strony Persji, Grecji, Egiptu i Syrii. Posłuchaj choćby przykładu z wersetu szóstego. Po upływie lat sprzymierzą się i córka króla południa wyruszy do króla północy, aby doprowadzić do ugody. Lecz sprawa pozostanie bez skutku i nie utrzyma się ani on, a jego potomek będzie wydana wraz z tym, który ją sprowadzi, z dzieckiem swoim i małżonkiem swoim. A wydarzyło się potem to w trzecim wieku przed naszą erą, że król Syrii, to ten z północy, Antioch drugi Teos, za namową króla Egiptu Ptolemeusza drugiego Filadelfosa, rozwodzi się ze swoją żoną i poślubia córkę tego drugiego. Wszystko dla pokoju i dla połączenia rodów. Małżeństwo okazuje się katastrofą. Dlatego po śmierci króla Egiptu Syryjczyk wraca do starej żony. Ale ta zabija go wraz z jego egipską żoną i ich dzieckiem. Skoro Bóg zna przyszłość, to co wie o tobie i czego od ciebie oczekuje? Czytaj Biblię.